Hej, witam Was. Tak jak zapowiadałem, przyszła dzisiaj moja oliwka nowa. Jestem bardzo zadowolony. Zobaczcie tutaj na ten pień. Także jest piękny, duży, potężny pień. Fajnie taki stary. To, co mi się podoba. Korona jakoś jeszcze mało rozbudowana, ale to na to nie patrzymy. Korona w ciągu jednego roku się naprawdę zrobi piękna, bujna, a ten pień przez następne lata, lata będzie prawie taki sam, więc jak kupujemy, to patrzymy tylko na pień. I od razu jak mam tą oliwkę, to chciałem Wam powiedzieć, co robimy przy takiej oliwce, jak ją kupimy. Um, przy oliwce często jest tutaj takie coś, że młode pędy po prostu wszędzie na dole wybijają, więc na samym początku je usuwamy, bo one nie są potrzebne, biorą tylko energię. Estetycznie też to nie wygląda fajnie, bo zasłaniają pień, który oczywiście jest tutaj ozdobą w tej oliwce, więc usuwamy wszystko aż do poziomu korony, czyli powiedzmy tak jak dotąd, tak ten z boku też będzie usuwany. I jeśli znajdziecie jakieś martwe e, pędy, to je też usuwamy. Przycinać oliwkę też e, będę, ale to czekam na razie z dwa trzy tygodnie, niech na razie się zaaklimatyzuje u mnie i wtedy powiedzmy tutaj te boczne, które lecą w dół, e, będą ucięte, żeby powiedzmy zrobić taki jakiś równy poziom, wtedy korona niech się rozbudowuje, a przesadzanie dopiero będzie na wiosnę, ponieważ teraz ta oliwka gdzieś koło stu kilo waży, e, więc pierwsze muszę dokładnie przemyśleć, gdzie będzie stała i dopiero wtedy e, trafi do jakiejś ładnej beczki. Tutaj taką jedną beczkę już zamówiłem, ale ona jest za mała, więc jeszcze ona będzie do czegoś innego, a tutaj będzie potrzebna trochę większa beczka. Także zabieram się za usuwanie tych pędów. Tak teraz pień wygląda. Także jest obczyszczony. No i teraz tylko, a jeszcze tutaj muszę górę, ten jeden martwy pęd przyciąć i potem trzeba będzie ją przetransportować. Na razie miejsce na nią zaplanowane. No i oliwka trafiła koło tarasu razem ze starą oliwką. Stara oliwka ma tą koronę dużo bardziej rozbudowaną, ale jest u mnie już bodajże trzy lata. A ta tutaj w ciągu jednego sezonu, następnego sezonu bardzo odbuduje tą koronę. Na wiosnę będzie przesadzona. Ale zobaczcie tutaj na ten pień. Tutaj na dole tutaj jeszcze jakiś pień duży był. Tutaj jest naprawdę spora. Troszeczkę się ona oczyści od deszczu, bo jest trochę zabrudzona jeszcze. Ale tutaj naprawdę jest bardzo ładny, duży pień. Gruby pień. Także jestem, jestem tutaj naprawdę zadowolony z niej. No i teraz e, czekamy do wiosny. Jak ją przesadzę, to też na pewno jeszcze bardziej ruszy. No i No, zobaczymy, jak będzie wyglądała w następnym sezonie. Na pewno będzie ładna. Wiadomo, że można było kupić jeszcze grubszą. Nawet w tej samej cenie jeszcze były, były takie, no, może nie sporo grubsze, ale grubsze. I za pięćdziesiąt euro były naprawdę już takie jak ten dolny pień, że można było naprawdę mieć konkretną oliwkę, także wcale nie dużo trzeba by było dopłacać, żeby mieć jeszcze dwa razy grubszą oliwkę. No ale e, trzeba też pamiętać o tym, że taką oliwkę też na wiosnę czy tam w zimie e, trzeba transportować w zimie gdzieś w jakieś osłonięte miejsce, ewentualnie w ciągu zimy nawet parę razy, bo teraz często nie ma takich zimnych nocy. No i trzeba mieć e, siłę, żeby taką oliwkę większą, dużo większą niż ta gdzieś przenieść, bo ta tutaj waży gdzieś koło stu kilo. Także w dwie osoby jeszcze można to spokojnie przenieść. Jak jeszcze dojdzie do niej donica, która też będzie koło trzydziestu kilo ważyła, to już będzie sto trzydzieści kilo, więc już dwóch to naprawdę będzie ciężko. A jak jest, są takie no, sporo większe oliwki, no to trzeba liczyć z dwieście kilo, żeby będą miały, bo nawet wtedy donica też jest sporo, sporo większa, więc e, jeśli ma się powiedzmy dobrego sąsiada albo już wyrośnięte dzieciaki chłopaków, no to jeszcze to ujdzie. W innym wypadku no nie za bardzo. Chyba że macie jeszcze jakąś wykostkowany cały ogród i możecie jakoś to przetransportować na jakieś, jakimś urządzeniu, które wam wspomoże. To no nic, także za jakiś czas e, zobaczymy, jak ta oliwka będzie wyglądała. Pozdrawiam, trzymajcie się.